Jeżeli poważnie myślisz o nauce japońskiego, naucz się pisać. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o piśmie japońskim, ponieważ uważam, że wiele osób ma z tym problem i też uważam, że dużo osób bagatelizuje na początku pismo japońskie i uczy się japońskiego w romaji. Uważam, że jest to zły pomysł, uczyć się japońskiego w romaji. W ogóle co to jest romaji? Romaji to łaciński system zapisu języka japońskiego, czyli innymi słowy nasz alfabet z dodatkowymi literami. Sporo osób robi sobie notatki w romaji lub pisze sobie pomoce nad znakami japońskimi i zapisuje sobie w sposób fonetyczny. Uważam, że to bardziej przeszkadza niż pomaga w nauce, ponieważ wolniej się uczymy pisać po japońsku, czytać po japońsku, a to nie o to chodzi. Kiedy przyjedziecie do Japonii, nic tutaj nie jest napisane w romaji, tutaj wszystko jest zapisane po japońsku, bez liter alfabetu, oczywiście z wyjątkiem nazw własnych. Poza tym, kiedy umiecie już czytać japońskie znaki, będziecie czytać płynniej, będziecie szybciej przyswajać wiedzę, będziecie szybciej uczyć się nowych słów. To, jak szybko będziecie uczyć się słownictwa, poszybuje szybko do góry. A zatem, co wchodzi w skład pisma języka japońskiego? Na system japońskiego pisma składają się dwa sylabariusze, hiragana i katakana oraz znaki kanji. Hiragana służy przede wszystkim do zapisu wyrazów rodzimych, okurigany, furigany oraz partykuł. Dawna hiragana wywodzi się z chińskiego systemu pisania i przypominała wyglądem bardziej znaki chińskie niż współczesną hiraganę. Katakana, najprościej mówiąc, to kanciasta wersja hiragany i służy przede wszystkim do zapisu wyrazów obcych, takich jak wasze imiona czy moje imię. Służy do podkreślania znaczeń, czy też nakładania nacisku na określone słowa. Można porównać to do wytłuszczenia w naszym języku, czy też do napisania czegoś w kursywie. Katakana służy również do zapisu wyrazów naukowych, które zazwyczaj napisałoby się jakimiś trudnymi znakami kanji, a katakany jest dużo łatwiej napisać i przeczytać. No i wreszcie mamy znaki kanji. Są to ideogramy, które przywędrowały dawniej z Chin. We współczesnym japońskim służą do zapisu większości słów oraz imion. We współczesnym japońskim korzysta się ze wszystkich trzech sposobów pisania naraz i nie jest to nic dziwnego, żeby zobaczyć w jednym zdaniu hiraganę, katakanę i kanji. Na przykład weźmy takie zdanie. Watashi wa okashi desu. Mamy na początku znak kanji, katakanę i hiraganę. Swoją drogą zdanie to oznacza jestem Łukasz. Jednakże to samo zdanie możemy zapisać tylko i wyłącznie hiraganą w ten oto sposób i też każdy to zrozumie. Oczywiście takie zdanie jest już trudniejsze do przeczytania, ponieważ w języku japońskim nie mamy spacji, nie ma odstępu między wyrazami, przez co taki tekst zapisany tylko i wyłącznie w hiraganie staje się mniej czytelny. Tekst staje się czytelniejszy, kiedy mamy coś, co oddziela nam wyraz od wyrazu. Na przykład właśnie coś zapisane hiraganą, a potem następnie mamy coś zapisane katakaną, następnie mamy coś zapisane kanji. Wtedy możemy oddzielić sobie, to jest jeden wyraz, to jeden wyraz, to jest jeden wyraz, ale nie zawsze jest to prawda. Nie zawsze to ma zastosowanie, więc trzeba uważać. Z tego właśnie, że wszystko można napisać hiraganą, uważam, że bardzo dobrym pomysłem jest opanowanie hiragany na samym początku. Im szybciej to zrobimy, tym łatwiej nam wszystko będzie później przychodzić. To, co powiedziałem na początku, żeby nauczyć się pisać, zanim przejdziemy do dalszej nauki japońskiego, to bardziej mi chodziło o to, żeby właśnie nauczyć się hiragany i katakany na samym początku, ponieważ właśnie znając tylko wyłącznie hiraganę i katakanę, możemy praktycznie napisać już wszystko po japońsku. Oczywiście nie będziemy mogli wszystkiego przeczytać, no bo w prawdziwym japońskim korzysta się też z kanji. Natomiast to strasznie pomaga w przypadku korzystania ze słowników, w przypadku czytania prostszych tekstów, gdzie kanji jest mniej. Też pomaga to strasznie wpływa na motywację, kiedy już jesteśmy w stanie czytać tą hiraganę i katakanę, nasza mobilizacja idzie strasznie do góry, ponieważ jesteśmy zmotywowani do dalszej nauki, ponieważ w końcu nam coś wychodzi, w końcu jesteśmy przeczytać coś po japońsku. Uważam, że na naukę hiragany i katakany wystarczą spokojnie 2-3 tygodnie i powiedziałbym, że hiragany nauczycie się w pierwszy tydzień, a katakany w drugi i trzeci tydzień, ponieważ nie wiem jak to jest, pewnie wy też tak uważacie, jeżeli już się zaczęliście uczyć. Katakana jest uważana za trudniejszą. Poza tym katakany się troszeczkę rzadziej korzysta, z katakany się troszeczkę rzadziej korzysta niż z hiragany. I kiedy mówię o nauce, mam tutaj na myśli nie tylko czytanie tych znaków, mam tutaj też na myśli pisanie. Musicie zarówno umieć przeczytać, jak i napisać coś w hiraganie i w katakanie. Kiedy przyjedziecie do Japonii, nieraz będziecie poproszeni o to, żeby wypełnić jakieś dokumenty i znając uprzejmość Japończyków, czasami będziecie mogli napisać coś w romaji. Natomiast jeżeli, to jest oczywiste, no ale jeżeli będziecie chcieli ubiegać się o pracę, czy pójść do urzędu, to w tych miejscach używanie romaji już jest raczej nie na miejscu i będziecie poproszeni o korzystanie z japońskiej kany. Jeżeli nie będziecie tego w stanie zrobić... No dobrze, to teraz jak nauczyć się hiragany i katakany? To, co ja zrobiłem, kiedy zaczynałem się uczyć japońskiego, zanim zacząłem się uczyć w ogóle jakiejkolwiek gramatyki, czy też słownictwa, pobrałem sobie z Google Grafika hiragana i katakanę. Były to chyba bodajże dwa pierwsze obrazki, jakie znalazłem i są to chyba obrazki z Wikipedii. Wtedy byłem chyba w pierwszej czy drugiej klasie liceum i w momencie, kiedy się nudziłem na lekcjach, pisałem sobie po prostu z boku zeszytu linijka po linijce, czy tam pisałem sobie z tyłu zeszytu linijka po linijce hiraganę, linijka po linijce katakanę. Zacząłem pisać imiona osób z mojej klasy, zacząłem pisać różne słowa, które przy okazji zacząłem się już uczyć.
I tak w ten sposób powoli zacząłem już uczyć się pisać, czytać japońskiego. Z tego co wiem, na Androida czy na iPhone'a są jakieś aplikacje do nauki hiragany i katakany. Natomiast uważajcie, kiedy korzystacie z tych aplikacji, piszcie też te znaki. Piszcie też te znaki, nie korzystajcie tylko z telefonu, piszcie też razem gdzieś w zeszycie, gdzieś, gdziekolwiek, na serwetce, byle tylko pisać, ponieważ kiedy ręka się już nauczy pisać te znaki, to tak samo oko szybko będzie je rozpoznawać i też dużo łatwiej będziecie czytać już tekst japoński. Dodatkowo w portfelu trzymałem z fiszek takie dwie małe tablice hiragany i katakany, takie dwie małe karteczki, po prostu hiragana i katakana. Miałem to cały czas w portfelu i kiedykolwiek się pomyliłem, czy też zapomniałem, jak się coś czyta, czy też pisze, mogłem szybko sprawdzić, wyciągnąć z portfela i sprawdzić, jak wygląda dany znak. Polecam również pobranie sobie tych tablic i zapisanie sobie ich jako tapeta na pulpicie. Polecam trzymanie sobie ich gdzieś na biurku. Polecam również zrobienie sobie plakatu z tego, cokolwiek co Wam pomoże, żebyście mieli je cały czas przed sobą, dopóki ich się nie nauczycie, żebyście mieli cały czas coś pod ręką, z czego będziecie mogli się uczyć. Wracając do hiragany i katakany, dla osób, które jeszcze nie miały styczności z językiem japońskim lub też dopiero zaczęły naukę, powiem, jak skonstruowane są te tablice. Przede wszystkim czyta się je od prawej do lewej, od góry do dołu. Idąc od góry mamy rzędy A, I, U, E, O, które na przecięciach z kolumnami tworzą poszczególne sylaby. Wyjątkiem jest, jak już wspomniałem, spółgłoska N. W internecie możecie również znaleźć wersję tych tablic z kolejnością ich pisania. To też jest istotne w języku japońskim. Kolejność pisania wszystkich znaków ma znaczenie. Mówiąc kolejność pisania, mam na myśli kolejność pociągnięć kresek. W języku japońskim ma to znaczenie, w jakiej kolejności piszemy dane kreski. Tablice te są stworzone w taki sposób, że rzędy tworzą samogłoski A, I, U, E, O i na przecięciach z kolumnami tworzą spółgłoski. I tak, pierwsza kolumna są to same samogłoski A, I, U, E, O. Następna kolumna to kaki, kuke, ko, sashi, suse, so, tachi, tsute, to, nani, nune, no, hahi, hu, he, ho, mami, mume, mo, ja, yu, yo. Następnie mamy rari, ru, re, ro. Na samym końcu jest wa, wo i n. Oprócz tego w japońskim są jeszcze sylaby złożone, które tworzymy poprzez użycie tych samych znaków, tylko że o połowę mniejszych. I w ten sposób możemy stworzyć kyo z Kyoto, albo sio z shoujo lub ryu, czyli smok. W katakanie występuje również znak przedłużenia, czyli taka pozioma kreska, taki myślnik po prostu, i przedłuża on po prostu poprzednią sylabę. Na przykład w wyrazie ramen. W hiraganie natomiast przedłużenia te zapisuje się w ten oto sposób.
No dobrze, to już chyba wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem wam troszeczkę z tym wszystkim. Mam nadzieję, że przekonałem was do tego, że nauka pisania hiragany i katakany, nauka czytania tego jest naprawdę bardzo pomocna i trzeba to zrobić na samym początku nauki. Będzie po prostu później łatwiej. Jeżeli podobał wam się ten filmik, no to chyba wiecie, co macie robić. Kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli macie znajomych, którzy też się uczą japońskiego lub myślicie o tym, że mogliby zacząć się uczyć, polećcie ten kanał, może im się przyda. Tymczasem to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.